Cześć! Poprzedni odcinek obejrzało tyle osób, więc bez zbędnych ceregieli kontynuujmy nasz miesiąc z Gothiciem. Dzisiaj przedstawię wam, do którego obozu najlepiej przystąpić podczas grania w pierwszego Gothica.
Gothic jest jedną z niewielu gier, która nie narzuca nam od początku przynależności do jakiegoś stronnictwa. To my, wraz z przebiegiem akcji i poznaniem wszystkich grup, wybieramy, do której chcemy przynależeć.
Czy będzie to obóz sekty, stary, a może nowy?
Grając w pierwszego Gothica zapewne wielu z Was zastanawiało się, do jakiej frakcji przystąpić. Przynależność do konkretnego ugrupowania ma zarówno swoje plusy, jak i minusy. Dlatego przed wyborem konkretnego obozu powinniśmy poznać najpierw każdy z nich. Na samym początku najlepiej jest się dowiedzieć, która strona co oferuje. Przypomnę tylko, że naszym pierwszym zadaniem jest dostarczenie listu do magów ognia. Jednak, aby dostać się do ich kwatery, musimy najpierw zostać wpuszczeni do zamku w starym obozie. Obozy można podzielić na dwie grupy. Do pierwszej zaliczymy stary obóz, którego członkowie niespecjalnie chcą się wydostać z kolonii więziennej z racji tego, że trzymają króla Robara w garści. Raz w miesiącu władca przesyła ludziom Gomeza wszystkiego, czego sobie zażyczą. Tym samym elita starego obozu pławi się w luksusach, a strażnikom i cieniom raczej niczego nie brakuje. Do drugiej grupy można zaliczyć sektę i nowy obóz. Są to przede wszystkim frakcje, które za swój główny cel obrały sobie ucieczkę z niewoli pod parasolem. Pomimo tego, że mają podobny cel, to chcą go osiągnąć w inny sposób. Nowy obóz zgromadził się wokół magów wody, którzy zamierzają zdetonować kopiec magicznej rudy. Jednak aby to się udało, trzeba zebrać odpowiednią ilość wspomnianego surowca, wydobywanego z wolnej kopalni. Drugim ugrupowaniem, które również chce się wydostać z więzienia pod magiczną barierą, jest obóz na bagnie. Tutaj jaśnie oświecony Y'Berion przepowiada, że bóstwo, któremu składają hołd, śniący wraz ze swoim przebudzeniem zniszczy barierę. Wówczas jednak nikt nie zdawał sobie sprawy, że ich Bóg jest demonem.
Każdy z obozów ma swoich przywódców, jak i ustaloną hierarchię.
Niezależnie od sytuacji zawsze każdej grupie przewodzi wódz. Tak oto starym obozem rządzi Gomez i jego magnaci, którzy uważają się za władców całej kolonii. Gomez sprawuje dyktatorską władzę nad starym obozem, jest megalomanem i despotą, koncentrującym swoją uwagę tylko na zapewnieniu sobie luksusu. Obok magnatów wysoką pozycję w obozie sprawują również magowie ognia, którzy są lojalni królowi oraz kontaktują się z magami wody z nowego obozu. Niżej w hierarchii są strażnicy obozu podlegający pod Torusa, do których należy dbanie o porządek i ochrona kopaczy, aby ci mogli wydobywać w starej kopalni magiczną rudę. Za strażnikami są cienie Diega, którzy wykonują zadania powierzone przez magnatów. Najniżej w obozie są kopacze, motor napędowy całej frakcji, jednak są oni najgorzej traktowani przez całą resztę ekipy. Wielu z nich nie wytrzymuje i ucieka do sekty albo do nowego obozu. Tutaj, jak już wspomniałem, władzę sprawują magowie wody z arcymistrzem Saturasem.
Ochronę magom zapewniają najemnicy pod rozkazem byłego generała Lee. W przeciwieństwie do swojego odpowiednika w starym obozie, Lee nie pławi się w luksusach i nie chowa się za tuzinem strażników. Obok najemników są jeszcze szkodnicy, którzy organizują napady na konwoje starego obozu z racji tego, że nie handlują rudą ze światem zewnętrznym. Czasem są również kurierami magów wody podlegającymi pod Laresa. Zarówno szkodnicy, jak i najemnicy nie wchodzą sobie w drogę. Najniżej w hierarchii są krety. Najniżej w hierarchii są krety, wydobywające magiczną rudę oraz zbieracze ryżu. Ostatnim obozem jest Bractwo Śniącego. Tutaj najwyższą władzę sprawują guru pod przewodnictwem Y'Beriona. Wśród wielu jest postrzegany jako rozważny i opanowany przywódca, dlatego cieszy się dużym uznaniem w kolonii. Porządku w obozie pilnują strażnicy, którzy też wyruszają do starej kopalni po wydzielinę pełzaczy. Przewodzi im Angar, prawa ręka Y'Beriona. Najniżej w hierarchii znajdują się nowicjusze, do których należy pozyskiwanie nowych członków obozu, zbieranie bagiennego ziela oraz jego sprzedaż. Trzeba przyznać, że Bezimienny niespecjalnie chce zostać w kolonii i zrobi wszystko, aby się uwolnić spod magicznego parasola. Choć niezależnie od naszego wyboru frakcji, w pewnym momencie zostajemy i tak zobowiązani do współpracy z nowym obozem. Przystępując do obozu na bagnie, w trzecim rozdziale dowiadujemy się, że Śniący jest demonem i raczej nie pomoże nam wydostać się z kolonii. Po śmierci Y'Beriona obóz tak naprawdę się rozpada. Zwolennicy Angara pokładają nadzieję w kopcu rudy magów wody, a z kolei Kalom i opętani nowicjusze udają się do świątyni Śniącego. Podobnie sytuacja wygląda w przypadku starego obozu. Po wymordowaniu magów ognia przez Gomeza, zostajemy z niego wykopani za rzekomą współpracę z Lee i magami wody. W takiej sytuacji obóz na bagnie praktycznie nie istnieje, a stary uważa nas za zdrajców. Nie pozostaje nam nic innego, jak przyłączyć się do nowego obozu.
Moim zdaniem najlepszą opcją dla Bezimiennego jest właśnie dołączenie do nowego obozu.
Nie tylko dlatego, że wraz z rozwojem fabuły i tak tam trafimy, ale właśnie dla swojego rodzaju wolności, która tam panuje. Jest to idealne miejsce dla ludzi, którym nie podoba się autorytarny charakter starego obozu oraz zbyt pokręcona frakcja sekty. Należy również wspomnieć, że raczej nie chcemy spędzić reszty życia w kolonii karnej. Praktycznie na samym początku możemy udać się do Lee, jak wspomina Jarvis, w nowym obozie nie ma strażników na wzór starego, dlatego trzeba radzić sobie samemu. Lepsze to niż oligarchia starego obozu czy pranie mózgu nowicjuszom w obozie na bagnie.
Dlatego według mnie nowy obóz to jedyna słuszna frakcja w Górniczej Dolinie. To tyle w tym odcinku. Trzymajcie się, do zobaczenia, cześć!